Cześć kochani, witam Was cieplutko. Dzisiaj przygotowałam dla Was moją propozycję makijażu sylwestrowego. Oczywiście użyłam czerni, żeby ten makijaż pasował do brunetek, także możecie użyć brązu zamiast czerni w przypadku blondynek. A użyłam oczywiście fioletu, ponieważ postawiłam w tym sezonie na ten sylwester na fiolet. Mam nadzieję, że ta propozycja będzie Wam się podobać. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonać taki makijaż, oglądajcie dalej. Zaczynamy od nałożenia bazy. Moją bazą będzie Pierre René Makeup Base i to jest do wszystkich typów skóry. Pamiętamy oczywiście, że bazę nakładamy w małej ilości. Ja taką kropelkę użyję. Rozgrzewam w dłoniach i rozprowadzam po buzi w ten sposób, tak żeby ona stworzyła nam barierę. Bardzo przyjemna baza. To jest akurat nowy nabytek, także nie będę Wam na razie recenzować tej bazy, ale już widzę, że jest bardzo przyjemna i taka kaszmirowa w dotyku. I pamiętamy właśnie, żeby takimi ruchami nakładać bazę, ponieważ dzięki temu nasz makijaż utrzyma się dłużej. Podkład, którego będę używać, to Pierre René Skin Balance. Jest to podkład dobrze kryjący, porównywalny do Estée Lauder. Także jeżeli macie jakieś niedoskonałości, chcecie, żeby Wam się makijaż utrzymał troszeczkę dłużej niż tradycyjne podkłady, bardzo Wam go polecam. Dobrze kryje, zakrywa wszelkie zaczerwienienia i nakładany Beauty Blenderem daje efekt takiej właśnie skóry typu flawless. Przynajmniej taki efekt daje. Bardzo ładnie kryje ten podkład, ja go bardzo często teraz używam. Dalej przechodzimy do bronzera. W moim przypadku będzie to NYX Matte Bronzer. Jest to bronzer w kolorze light. Taka fajna, ciepła brzoskwinka. Ja będę używać tego bronzera, ponieważ chcę uzyskać delikatny efekt wykonturowania twarzy, ponieważ będzie to mocniejszy makijaż sylwestrowy, także otrzepuję troszeczkę wieczko i konturuję buzię. Jest to taki fajny, brzoskwiniowy kolor, który lekko podkreśli nasze kości policzkowe, a przy okazji nie zrobimy sobie nim plam.
Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli macie pociągłą buzię, to troszeczkę tego bronzera zawsze dajemy na centrum naszej twarzy. Po wykonturowaniu twarzy będę używała różu. Tutaj akurat mam nową paletę z Cłewy. Jest to najnowsza paleta róży i bronzerów. I będę korzystała z tego tutaj pierwszego kolorku z góry. Jest taka delikatna brzoskwinka przełamana różem, także będzie idealna do takiego fioletowo-czarnego makijażu, żeby delikatnie rozpromieniła naszą buzię. Oczywiście nie tylko koncentrujemy róż na centrum policzków, ponieważ będzie to troszkę dramatyczne, dlatego też róż powinniśmy pociągać troszeczkę wzdłuż naszej buzi, aż do szczytów kości policzkowych. Do wyrysowania linii brwi będę używać Vipera Mineralny Cień w kremie. I ja używam w kolorze 03. Jest to taki chłodniejszy brąz. I używam aplikatorka, który jest dołączony w zestawie. Jak widzicie, jest to bardzo fajny, taki chłodny odcień. I dzięki temu aplikatorowi bardzo łatwo można sobie wyrysować linię brwi. Oczywiście możecie korzystać na przykład z szablonów, jeżeli macie nieregularne włoski w celu właśnie wypełnienia i narysowania delikatnej i precyzyjnej linii. Jako bazę na powieki użyję korektora z Catrice w kolorze 010 Ivory. Jest to taki jasny, najjaśniejszy kolor z palety korektorów. I na korektorze cień utrzyma Wam się najdłużej, ponieważ jest najgęstszy. I tak jak Wam wcześniej wspominałam, na moim oku bazy się rzadko kiedy utrzymują cienie, także korektor jest moim idealnym rozwiązaniem. Przy okazji nie musicie kupować dodatkowego kosmetyku, ponieważ jeżeli macie jakieś niedoskonałości, taki korektor Wam spokojnie przykryje naprawdę duże zaczerwienienia, duże plamy, zmiany potrądzikowe czy właśnie trądzik. A przy okazji macie bazę i korektor. Przechodzimy do oczu. Będę używać takiej taśmy klejącej, żeby wyrysować oczywiście kształt oka. I pamiętamy, żeby troszeczkę poobklejać naszą taśmę o naszą skórę, ponieważ dzięki temu nie naciągniemy sobie tutaj skóry przy oczach.
Tak właśnie przyklejoną taśmę zostawiamy i rysujemy czarną kreską tutaj naszą linię. Oczywiście pamiętamy, że będziemy ją rozcierać, także ona nie musi być jakaś naprawdę precyzyjna. Przechodzimy do rozcierania i do tego celu będę używała takiego zwykłego pędzelka, który tylko nam rozdymi efekt kreski. Następnie używając takiej kuleczki będę używała czarnego cienia z paletki All Natural, ale to może być każdy czarny cień, który macie w swojej palecie. I delikatnie schodzę na załamanie. Teraz biorę większego puchacza i rozcieram moją kreseczkę jeszcze dokładniej, tak żeby efekt był taki naprawdę smoky. To będzie naprawdę ciemny makijaż, także zawsze możecie zastąpić czerń brązem. I delikatnie tutaj rozpracowuję mój makijaż. Zdejmuję moją kreseczkę. Jak widzicie, efekt jest naprawdę fajny. Teraz będziemy oczywiście rozcierać tą kreskę, żeby ona nie była taka sztuczna. Także staramy się kierować cień troszeczkę w górze i rozcierać naszą krechę. Koncentrujemy troszeczkę czarnego cienia z tej samej palety przy nasadzie, przy zewnętrznym kąciku.
Te cienie się nie otrzepują, także możecie najpierw zacząć od podkładu i od bazy. Następnie sięgamy po biały cień z palety Flormar. Oczywiście jeżeli macie inny cień, na przykład Inglota, także Wam polecam. I będziemy go nakładać w wewnętrznym kąciku, tak żeby rozjaśnić naszą powiekę. I troszeczkę ten efekt złagodzić. Wracamy do naszej kulki. Sięgamy po paletę The Original ze Sleeka i sięgamy po ten fioletowy cień. Będę go używać, będę go nakładać Bdellium Tools 721. Otrzepujemy nasz pędzelek i nakładamy w centralnej części naszej powieki. Rozświetlamy przy okazji tym samym nasz makijaż i staje on się bardziej sylwestrowy. Możecie używać cieni na mokro. Rozcieram nasze cienie, żeby ładna była granica. Dalej przechodzę do tego granatowego cienia z paletki ponownie The Original i troszeczkę zaznaczam kącik zewnętrzny, żeby przyciemnić nasz makijaż i przy okazji, żeby było ładne przejście kolorów. Rozcieram ponownie kulką. Następnie przechodzę do rozświetlenia zewnętrznego kącika, wewnętrznego kącika i do tego celu użyję rozświetlacz The Balm Mary-Lou Luminizer. Ma lusterko, także będę się nim asekurować. I rozświetlam wewnętrzny kącik. Troszeczkę zahaczam o powiekę ruchomą, żeby ten efekt stworzył się takie ładne przejście. Oczywiście pamiętam o łuku brwiowym.
Kolejnym krokiem będzie zrobienie czarnej kreski pod oczami, którą będziemy oczywiście rozcierać, żeby nadać jej bardziej efekt smoky. Także delikatnie zaznaczamy, żeby to nie była bardzo, bardzo mocna linia. I kierujemy się do zakończenia linii rzęs. Będziemy używać do rozcierania ponownie Hakuro H80, to jest taka kuleczka. I delikatnie rozcieramy, kierując się do zewnętrznego kącika, żeby jeszcze wyciągnąć naszą kreskę. I ładnie łączymy tutaj kącik zewnętrzny z wewnętrznym. Jeszcze troszeczkę rozcieramy. Oczywiście możemy sobie później wytrzeć korektorem to miejsce pod oczami. Oczywiście będziemy to zaraz robić. I do linii wodnej używam granatowej kredki w kolorze 03 z Pierre René, tak żeby pogłębić naszą kredkę. Zmoczonym malutkim pędzelkiem sięgamy po raz kolejny po ten fioletowy cień z palety The Original. Delikatnie nabieramy i troszeczkę rozcielamy naszą czarną kredkę fioletowym cieniem. Baczni obserwatorzy na pewno zauważą, że coś tam się dzieje z fioletem. Sięgamy po pędzelek, którym nakładałam rozświetlacz w wewnętrznym kąciku i sięgamy po taki jasny, różowy cień ponownie z tej palety, żeby zrobić delikatne przejście pomiędzy kolorami. Troszeczkę dajemy na górną powiekę, żeby to przejście było jeszcze łagodniejsze między naszym fioletem a rozświetlaczem.
Sięgamy po żelowy eyeliner, u mnie to będzie Maybelline w kolorze oczywiście czarnym i pędzelkiem Hakuro H85, który już jest ledwo, ledwo widoczny. Zaznaczam kreskę. Tuszujemy rzęsy, u mnie to będzie Eveline, jest to Volume Celebrities, jeden z moich ulubionych tuszy do rzęs, który pięknie rozdziela nam rzęsy, jeżeli nie chcemy używać sztucznych. Dajemy dużo warstw, żeby ten efekt był jeszcze mocniejszy. Kolejnym krokiem będzie wyczyszczenie ewentualnych pozostałości po naszym makijażu pod oczami i do tego celu użyję Rimmel Wake Me Up w kolorze 01, najjaśniejszym. Troszeczkę tutaj wklepuję korektora, rozprowadzam go palcami i czyszczę tutaj granice pod okiem. Przy okazji rozświetlam to miejsce i dokładam ponownie rozświetlacza z The Balm. Przyszła pora na rozświetlenie kości policzkowej, dlatego specjalnie zostawiłam, bo wiedziałam, że będę nakładać korektor. I tutaj będzie po raz kolejny rozświetlacz The Balm. I ładnie błysku w Sylwestra nie zaszkodzi, także pod łukiem brwiowym także rozprowadzamy nasz rozświetlacz. Jak widzicie, pięknie się prezentuje.
Pora na wykonturowanie ust. Ja użyję konturówki w kolorze 02 i to jest firma Pierre René. Ja postawiłam na troszeczkę delikatniejsze usta. Ale według gustu możecie użyć troszeczkę ciemniejszej pomadki. I wypełniam tym razem konturówką całe usta, ponieważ chcemy, żeby nasz makijaż utrzymał się cały wieczór. Na usta ponownie sięgam po produkt z Pierre René. Będzie to Lip Tint w kolorze Grenadine. Jest taki delikatny róż, który podkreśli moją konturówkę i będzie z nią idealnie współgrał. Dlatego robimy jeden klik i nakładamy na usta. Jak widzicie, jest troszeczkę ciemniejszy odcień, ale to bardzo, bardzo fajnie wygląda na konturówce. Jeżeli wyjechałyśmy poza krawędź, albo paluszkiem, albo na przykład wacikiem, możemy to oczywiście skorygować.